Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj zabieramy Was ponownie do Olkusza. Tym razem będziemy podążać śladami olkuskich Żydów. Jest to temat bardzo ważny, dlatego chcielibyśmy tym dzisiejszym vlogiem pokazać historię naszego miasta troszeczkę z innej strony. Dzisiaj pokażemy Wam kilka miejsc, które związane są z historią Żydów olkuskich. Pierwsza udokumentowana wzmianka o Żydach w Olkuszu pochodzi z najstarszej zachowanej księgi miejskiej z 1317 roku i mówi o dwóch domkach należących do Żydów, najprawdopodobniej znajdujących się przy rynku. W 1584 roku zbudowano w mieście okazałą synagogę, która stanęła w jego północnej części, przylegając do klasztoru Augustianów. Częściowo do jej wznoszenia wykorzystano miejską basztę. W 1648 roku olkuscy Augustianie odsprzedali Żydom uliczkę sąsiadującą z synagogą oraz trzy wolne place. Powstała tu swoista żydowska dzielnica, a tamtejszą ulicę zaczęto nazywać Żydowską lub Tyłami Żydowskimi. Żydzi zobowiązani byli do konserwacji murów miejskich na odcinku przy synagodze. Olkuscy Żydzi angażowali się w handel ołowiem i srebrem. Płacili tak zwane pogłowie, które wpływało do kasy królewskiej. Byli więc niejako pod opieką królów. Pod względem wielkości pogłowie z Olkusza ustępowało tylko krakowskiemu. Znajdujemy się na terenie starego cmentarza żydowskiego w Olkuszu, który został założony około 1584 roku. Znajduje się on na Przedmieściu Sławkowskim, obecnie przy ulicach Kolorowej i Piaskowej. Rzekomo został tu pochowany sam Lewko, czyli bankier króla Kazimierza Wielkiego. Podczas II wojny światowej Niemcy w poważnym stopniu zdewastowali nekropolię. Zniszczyli ogrodzenia, a macewy wykorzystali do budowy ogrodzenia i dziedzińca dawnego liceum ogólnokształcącego w Olkuszu. Niektóre z nagrobków użyli do budowy zbiornika wodnego i kanału na Pomorzanach. Po wojnie proces dewastacji opuszczonej nekropolii postępował. Obecnie na powierzchni znajduje się około 30 zachowanych nagrobków. Brak jest informacji o masowych mogiłach. Znajdujemy się obecnie obok tablicy przy drodze krajowej nr 94 upamiętniającej rozstrzelanie zakładników. Dokładnie 16 lipca 1940 roku na olkuskich Parczach zostało rozstrzelanych 20 zakładników. Po tym wydarzeniu przez 2 tygodnie Niemcy nie podejmowali żadnych działań, co dało mieszkańcom Olkusza złudną nadzieję. Tymczasem krótko po północy 31 lipca, nazywanym obecnie Krwawą Środą, Do Olkusza przybyła silna ekspedycja karna. Z domów i mieszkań Niemcy zaczęli wywlekać wszystkich mężczyzn w wieku od 15 do 55 lat. Najbardziej okrutnie Niemcy znęcali się jednak nad olkuskimi Żydami. Byli oni nie tylko bici i maltretowani, lecz rozkazano im także dźwigać i rzucać do siebie olbrzymie kamienie. Krwawa środa przyniosła co najmniej dwie ofiary śmiertelne. W Olkuszu przy ulicy Tadeusza Kościuszki stoją trzy samotne kasztanowce. Mało kto wie, że przedstawiają one bardzo smutną historię z okresu II wojny światowej. Olkusz był po najeździe hitlerowskim miastem przygranicznym. Leżał na terenach włączonych do III Rzeszy zaledwie kilka kilometrów od granicy. Dlatego też ogromna ilość jego mieszkańców trudniła się przemytem. Dla tutejszych Żydów miało to jeszcze jedno znaczenie. We wrześniu 1941 roku zamknięto ich w getcie w dzielnicy Sikorka. Panowały tam bardzo ciężkie warunki lokacyjne. Trzech Żydów zostało złapanych przez Niemców w lutym 1942 roku i przewiezionych do Oświęcimia. Kilka tygodni później, 2 marca, przetransportowano ich z powrotem i publicznie powieszono w okolicy granic getta, na owych kasztanowcach. Ostatecznie getto olkuskie rozwiązano 9 czerwca 1942 roku, kiedy to Żydzi przeszli selekcję przed ówczesnym budynkiem liceum, a potem przeszli do kasy chorych. Obecnie jest to starostwo powiatowe, skąd odtransportowano ich wprost do obozu zagłady w Oświęcimiu. Obecnie znajdujemy się na terenie nowego cmentarza żydowskiego w Olkuszu, który został założony około 1900 roku. Znajduje się on na Przedmieściu Sławkowskim w pobliżu rzeki Baby, w rejonie obecnej ulicy Świętego Jana Kantego. W okresie okupacji podczas II wojny światowej został on zdewastowany przez Niemców, którzy wykorzystali część nagrobków do celów budowlanych. Po wojnie proces dewastacji opuszczonego cmentarza postępował. Jesienią 2010 roku ruszyły prace porządkowe, prowadzone z początku przez więźniów z zakładu karnego w Trzebini. Obecnie na powierzchni zachowało się prawie 200 nagrobków, których wiele jest poważnie uszkodzonych. Większość macew nie stoi na pierwotnych miejscach. Najstarsze zachowane nagrobki pochodzą z początku XX wieku. Kilka nagrobków zostało przeniesionych do Muzeum Pożarnictwa Ziemi Olkuskiej Brengarda przy ulicy Floriańskiej 5.
Na terenie cmentarza znajduje się również odnowiony ochel, czyli niewielki żydowski grobowiec murowany, najczęściej w kształcie prostopadłościanu. Ochele wznoszone były najczęściej nad grobami wybitnych rabinów lub cadyków oraz ich męskich potomków. Jeżeli Was również zainteresował temat olkuskich Żydów, mogę Wam ze swojej strony polecić stronę internetową olkuscyżydzi.pl oraz książki pana Krzysztofa Kocjana, pana Ireneusza Cieślika oraz pana Olgerda Dziechciarza, a także wspomnienia pana Mosze Bergera. Wiele z nich znajdziecie właśnie na stronie internetowej olkuscyżydzi.pl. Z kolei w Muzeum PTTK w Olkuszu znajdziecie również materiały, dokumenty oraz zdjęcia z tego okresu. Pewnie większość z Was kojarzy krakowski Kazimierz i historię związaną z krakowskimi Żydami. Musimy pamiętać, że my, mieszkańcy Olkusza, mamy swoją historię, którą również powinniśmy pielęgnować oraz dbać o to, by nie została ona zapomniana, a nasze dzieci również szanowały i pielęgnowały tą historię.